Podczas 25. posiedzenia Sejmu IX kadencji odbyła się debata oraz głosowanie nad wprowadzeniem 14. emerytury. Projekt ustawy w tej sprawie przedstawiły posłanki PiS Joanna Borowiak oraz Urszula Rusecka.
Projekt realizuje zapowiedź rządu dotyczącą rozszerzenia dodatkowej pomocy dla emerytów i rencistów, wprowadzenia obok 13. emerytury realizowanej od 2019 roku świadczenia pieniężnego w postaci 14. emerytury dla grupy ponad 9 milionów osób w 2021 roku na łączną kwotę 11 miliardów złotych.
W przedmiotowym projekcie ustawy proponuje się kolejne dodatkowe roczne świadczenie pieniężne, tak zwaną 14. emeryturę w wysokości kwoty najniższej emerytury, obowiązującej od dnia 1 marca 2021 roku dla osób, których wysokość świadczenia podstawowego nie przekroczy kwoty 2900 brutto. W ustawie będzie zastosowany mechanizm złotówka za złotówkę. Świadczenie będzie wypłacane, podobnie jak 13. emerytura, wraz ze świadczeniem w terminie wypłaty świadczeń przypadających w listopadzie 2021 roku. Kwota kolejnego dodatkowego rocznego świadczenia pieniężnego nie będzie miała wpływu na uprawnienia osób ubiegających się o to świadczenie, o świadczenia, dodatki, zasiłki, pomoc lub wsparcie, jak również nie będzie wolna od potrąceń i egzekucji.
Następnie posłowie opozycji starali się merytorycznie odnieść do projektu ustawy. Posłanka PiS Joanna Borowiak oraz minister rodziny, pracy i polityki społecznej Stanisław Szwed odpowiadali na wątpliwości posłów opozycji.
Ta ustawa wprowadza podział świadczeniobiorców na trzy grupy. Pierwsza grupa to ta, która dostanie świadczenie w całości. Druga grupa to ta, która będzie mieć zmniejszone świadczenie. Natomiast trzecia grupa to ta, która nie otrzyma świadczenia w ogóle. A 2900 zł to próg dochodowy decydujący, czy ktoś dostanie tą tak zwaną 14. emeryturę w całości, czy w części. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, przedmiotowy projekt ustawy dzieli świadczeniobiorców na lepszych i gorszych, niestety. Premiuje on osoby z mniejszą aktywnością zawodową, natomiast karze tych, którzy pracowali niemal przez całe życie. Dlaczego nie lubicie emerytów górników? Dlaczego nie lubicie emerytów służb mundurowych? Dlaczego nie lubicie wreszcie osób, którzy mają wyższe świadczenia? To ich pozbawiacie dodatkowego świadczenia zwanego 14. emeryturą. Wprowadzając próg dochodowy, pozbawiacie ich wypracowanych przez nich pieniędzy.
Jeśli chodzi o kwestię kwoty 2900 zł, tak jak tutaj już też było powiedziane, nie wchodzi to w system emerytalny, jest to dodatkowe świadczenie. Przy 13 emeryturze nie ma żadnego kryterium dochodowego, jest to w systemie emerytalnym, to jest to świadczenie dla każdego emeryta bez względu na dochód, na poziomie najniższego wynagrodzenia. Tu w tym przypadku zastosowaliśmy taki mechanizm, przyjmując 120% Średniej wysokości emerytury i w tym przypadku 7 100 000 osób skorzysta z pełnej dopłaty, które 7 900 000 osób otrzyma pełną dopłatę, czyli kwotę najniższej emerytury. Po tym przyjęciu waloryzacji to będzie co najmniej kwota 1250 zł. Około 1 200 000 osób skorzysta z tego mechanizmu złotówka za złotówkę, czyli jeżeli przekroczy wysokość emerytury kwotę 2900 zł, to ten mechanizm zadziała i około 500 tysięcy osób o najwyższych dochodach, o najwyższych emeryturach będzie z tego programu wyłączone, ale te osoby korzystają z wyższego poziomu waloryzacji, bo waloryzacja w tym przypadku dotyka ich procentowa, jak również korzysta z możliwości 13. emerytury.
Atutem tego rozwiązania jest to, że on obejmuje również tych, którzy mają te 4 grosze, o którym mówił pan minister, najniższa emerytura zgodnie ze źródłem pana ministra z dnia wczorajszego, i tych, którzy prawie 300 tysięcy, którzy nie mają tego minimalnego świadczenia emerytalno-rentowego. Także tych, którzy mają niepełne emerytury rolnicze, mają emerytury rodzinne, zasiłki i świadczenia przedemerytalne, czyli grupę osób, którym żyje się najtrudniej, bo mają niskie dochody, zwłaszcza w tych gospodarstwach jednoosobowych emerytów i rencistów.
Tą ustawą, szanowni państwo, odbieracie godność emerytom i rencistom. Po pierwsze, to dodatkowe świadczenie ma charakter socjalny. Wypłata uzależniona jest od wysokości świadczenia podstawowego. Po drugie, jak czytamy w uzasadnieniu, jest to pomoc dla emerytów i rencistów. Panie ministrze, emeryci nie potrzebują pomocy. Emeryci potrzebują realnego, systemowego wzrostu swoich świadczeń, aby mogli godnie żyć w każdym miesiącu.
Mówicie państwo, że projekt 14. emerytury to jest brak szacunku dla seniorów. I tak naprawdę w tym momencie nie dziwi to, że wsparcie dla seniorów, kiedy rządziła Platforma i PSL, było w 2015 roku na poziomie 3,5 miliarda, a dziś w 2021 roku za rządów Prawa i Sprawiedliwości to 35 miliardów złotych. Jak wam nie wstyd? Jak spojrzycie w oczy emerytom? Proszę popatrzeć. Dodatkowe świadczenia emerytalne w 2015 roku za Platformy i PSL-u 0 złotych. Za Prawa i Sprawiedliwości 13. i 14. emerytura to 47 miliardów złotych.
Źródło finansowania 14. emerytury jest kompletnie nieakceptowalne. Bierzecie środki W ramach pożyczki z Funduszu Rezerwy Demograficznej, który miał utrzymywać podstawy emerytur, nie dodatki, wyżu demograficznego, którego utrzymanie w systemie będzie szczególnie trudne. Okradacie fundusz przyszłych emerytur i zapewne tych pieniędzy nie oddacie, tak jak poprzednio, kiedy na koniec roku pożyczkę finansującą poprzednie dodatki po prostu umorzyliście. Nie można patrzeć na system, nie można patrzeć na politykę tylko i wyłącznie z punktu widzenia własnych interesów, pani poseł, a to dokładnie robicie. Patrzycie z punktu widzenia własnych interesów i mówicie: po nas choćby potop.
Jeśli chodzi o środki finansowe na 13. i 14. emeryturę, środki będą pochodzić z Funduszu Solidarnościowego. Fundusz Solidarnościowy jest zasilony z budżetu państwa. Mamy na Funduszu Solidarnościowym środki na poziomie 30 miliardów złotych. Środki zarówno na 13. emeryturę nie będą pobierane z Funduszu Rezerwy Demograficznej, tylko będą pobierane z Funduszu Solidarnościowego.
W system transferów emerytalno-rentowych włączyliście państwo Fundusz Solidarności, który był stworzony specjalnie dla wsparcia osób z niepełnosprawnościami. Co ma wspólnego słuszna idea poprawy bytu seniorów z pomocą osobom z niepełnosprawnościami? Skąd wam w ogóle przyszło do głowy, żeby robić to w taki sposób? Macie świadomość, że coraz bardziej pogłębiacie społeczne podziały, poczucie społecznej niesprawiedliwości? Są instrumenty państwa, takie jak Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, jest Fundusz Rezerwy Demograficznej, z którego zresztą zaciągacie pożyczkę do Funduszu Sprawiedliwości. Dlaczego nie korzystacie z tych instrumentów? Co będzie następnym krokiem? Pensje dla nauczycieli będziecie wypłacać z budżetu policji? Remonty dróg sfinansujecie z pieniędzy na żłobki? Tworzycie precedensy, które chwieją jakimkolwiek rozsądnym systemem funkcjonowania państwa. Wspierajmy seniorów, wspierajmy osoby z niepełnosprawnościami. Oni naprawdę tego potrzebują, ale róbmy to na poważnych i sprawiedliwych warunkach.
Dlaczego państwo nie wypłacacie tych pieniędzy z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, czyli czy tylko z Funduszu Solidarnościowego? Czy nie dlatego, że nie chcecie po prostu pokazywać, że zwiększacie o tę kwotę dług publiczny?
Jeśli chodzi o Fundusz Solidarnościowy, to w tej kwocie 30 miliardów 800 milionów złotych przeznaczamy następujące środki. Na 13. i 14. emeryturę to jest 23 miliardy. Świadczenie uzupełniające dla osób niezdolnych dla samodzielnej egzystencji wraz z kosztami obsługi 5 miliardów 100 milionów złotych. Nie ma żadnego zabierania tutaj środków w Funduszu Solidarnościowym osobom niepełnosprawnym. Programy, które realizują, są zabezpieczone finansowo, jak również świadczenie uzupełniające dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji również. Renta socjalna i zasiłek pogrzebowy 4 miliardy 700 milionów złotych. Inne programy, odpis na Fundusz Dostępności 40 milionów i tak dalej. Można tutaj te środki podawać.
Posłowie opozycji zauważyli problem z inflacją oraz ciągłym wzrostem rachunków za prąd czy gaz.
Podwyżka Cen energii, gazu, wywozu śmieci, wody, kanalizacji i tych podatków, o których tutaj była mowa, powoduje, że z kłopotem zrekompensujemy te wszystkie podwyżki. Bo jak przeliczymy, to jest 104 zł miesięcznie do otrzymującego tego świadczenia. W związku z powyższym to jest, można powiedzieć, nic innego jak próba przeciwdziałania tej inflacji wynikającej jednak z polityki państwa, z polityki rządu, jeśli chodzi o wzrost kosztów utrzymania.
Wszyscy wiemy, że to nie pokryje kosztów, które ponoszą emeryci związanych z kolejnymi podwyżkami prądu, gazu, opłat za śmieci, czynszu, podwyżek artykułów żywnościowych, cen leków, opłat za wizyty lekarskie. To nie pokryje wzrostu podatków, które nakłada na nas ciągle partia rządząca. A dlaczego nie można po prostu podnieść świadczenia emerytalno-rentowego, co zagwarantowałoby comiesięczny pewny dochód emerytom i rencistom i weszłoby w podstawę emerytury?
Posłowie opozycji przedstawili również swoje propozycje na rozwiązanie problemu niskich emerytur.
Dlaczego rząd nie zwiększy wskaźnika waloryzacji? To rozwiązanie pozostaje w gestii rządu i jest możliwe do wykonania tu i teraz, bo równocześnie procedowany jest projekt ustawy dotyczący podwyższenia najniższych świadczeń i waloryzacji emerytur i rent. Jest to punkt wcześniej, ustawa zawarta w druku 858. Włączając to dodatkowe świadczenie do podstawowego świadczenia emerytalnego czy rentowego, można zagwarantować seniorom systemowy wzrost emerytury bądź renty w każdym roku i w każdym miesiącu. A takie rozwiązanie spowoduje coroczny stały przyrost dochodu.
Lewica popiera ten projekt, ale w czasie debaty mówimy, że chcemy rozmawiać o rozwiązaniach systemowych. Mówimy, skoro mamy takie pieniądze zdaniem rządu, to może warto rozważyć rozwiązania systemowe kierowane do systemu ubezpieczeń społecznych, a nie będące jednorazowym świadczeniem, bo przypomnę, że w odróżnieniu od trzynastki, która już weszła do systemu ubezpieczeń społecznych, czternastka jest tylko jednorazowym świadczeniem, w związku z powyższym nie jest żadnym rozwiązaniem systemowym. Pan minister i przedstawiciele koalicji mówią, że to jest realizacja zobowiązań wyborczych. Dobrze, my mówimy, że to jest bon lojalności wyborczej, bo się pojawi jednorazowo. Gdyby to było rozwiązanie do systemu ubezpieczeń społecznych, mówilibyśmy, że warto przede wszystkim budować te rozwiązania systemowe.
Koalicja Polska, Polskie Stronnictwo Ludowe przygotowało projekt ustawy Emerytura bez podatku i trafił on do zamrażarki.
Emeryci, pracując, podatki już zapłacili i ta kwota zostałaby w ich portfelu i ona się im po prostu należy. Apelujemy, aby wrócić do projektu Koalicji Polskiej Emerytura bez podatku.
Przychylcie się państwo do postulatów Lewicy, które realnie pomogą emerytom i rencistom, a nie jak wam się przypomni raz na rok. Uchwalcie ustawę o lekach za 5 zł i minimalnej emeryturze 1600 zł, bo to jest realna pomoc.
Gdybyście chcieli rzeczywiście emerytom pomóc, gdybyście chcieli rzeczywiście wprowadzić jakąś realną pomoc dla emerytów i zwiększyć ich emerytury, to moglibyście na przykład posłuchać PSL-u albo Konfederacji. PSL miał pomysł mówiący o tym, że emerytury powinny być bez podatku. To, że podatek został wprowadzony do emerytur, no, wynikało tylko i wyłącznie z tego, że trzeba było uporządkować jakoś system. Nie jest to idealne rozwiązanie i moje ulubione rozwiązanie, ale jest to jakieś rozwiązanie na pomysł, jest to jakiś pomysł na to, żeby rzeczywiście emeryci dostawali wyższe emerytury, albo posłuchać Konfederacji. Konfederacji, która wprowadziła już na samym początku, już w pierwszym miesiącu tej kadencji proponowaliśmy, żebyście państwo przegłosowali podwyżkę kwoty wolnej od podatku. Kwoty wolnej od podatku, którą my w Polsce mamy chyba najniższą w Europie. Jest to wstyd i jest to coś, co utrzymujecie państwo cały czas tylko dlatego, żeby te podatki, żeby te wpływy podatkowe były wyższe. Tymczasem, gdyby potraktować to sensownie, czyli wprowadzić zasadę, że kwota wolna od podatku wynosi dwunastokrotność najniższej krajowej, czyli ludzie, którzy najmniej zarabiają, nie płacą podatku dochodowego. Inni również mieliby dużo więcej pieniędzy oczywiście, ale emeryci łapaliby się na to prawie wszyscy. Emeryci, którzy by dostali natychmiast co miesiąc 200-300 zł więcej, dzięki temu, że zlikwidowalibyście kwestię podatku w ten właśnie sposób, systemowy, czyli pomoglibyście wszystkim. Cały naród by na tym zyskał, bo płaciłby niższe podatki, emeryci zyskaliby razem z całym narodem. Nie byłby to projekt propagandowy o nazwie Kupujemy sobie wyborców 65+. Byłby to projekt, który pomógłby całemu społeczeństwu, odpodatkowałby to społeczeństwo. Bardzo proste rozwiązanie, ustawa leży i czeka, tylko czeka na moment, kiedy rząd Prawa i Sprawiedliwości zdecyduje się realnie obniżać podatki.
Wynik głosowania nad projektem ustawy o wprowadzeniu 14. emerytury wyglądał następująco.
Głosowało 451 posłów, 420 za, 19 przeciw, 12 się wstrzymało. Sejm uchwalił ustawę o kolejnym w 2021 roku dodatkowym rocznym świadczeniu pieniężnym dla emerytów i rencistów.
Jakie jest wasze zdanie odnośnie wprowadzenia 14. emerytury? Czy rząd powinien pójść tą drogą, a może powinien skorzystać z jednej z propozycji przedstawianych przez posłów opozycji? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.